Jeśli Twoje imię zaczyna się na jedną z tych liter, to nigdy nie pomijaj tego filmu. Musisz bardzo uważać, bo już w najbliższym czasie czeka Cię coś niesamowitego. Sprawdźmy, co to może być. Okej, to będzie dla Ciebie ostrzeżenie. W najbliższym czasie czekają Cię jakieś ważne życiowe decyzje i musisz bardzo mocno uważać, żeby nie podejmować ich pochopnie, bo ktoś może próbować na Ciebie wpływać, bo ktoś dodatkowo może obniżać Twoją taką pewność siebie i tak dalej. E, więc te decyzje muszą wychodzić z Twojego serca, a ktoś niestety może w Twojej głowie bardzo mocno mieszać. Istnieje bardzo duża szansa, że ktoś mocno ukrywa przed Tobą swoje prawdziwe intencje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, na przykład co Cię czeka w życiu uczuciowym lub jakie intencje wobec Ciebie ma dana osoba, lub chcesz poznać odpowiedzi na Twoje pytania, to bardzo dobrze trafiasz, bo karty są moją rodzinną tradycją od ponad stu dwudziestu lat. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, wejdź na moją stronę internetową klucz prawdy kropka p l i zamów u mnie prywatną wróżbę.